Oczywiście, drodzy Państwo, bierny opór nie jest stosowany tylko w Polsce wobec władz komunistycznych, dlatego zajrzymy też za granicę i o tym będzie mówił między innymi mój kolejny mówca. Czym z kolei jest bierny opór? Bierny opór to, tak jak Pani powiedziała, jest walka bez użycia przemocy fizycznej. Wyobraźmy sobie sytuację w czasie drugiej wojny światowej, kiedy ludzie są ostrzeliwani i zabijani, a jedyne, czym się posługują, to nieużywaniem przemocy.
Za nami turniej debat historycznych Oblicza przeszłości. Uczestnikami przedsięwzięcia byli uczniowie i nauczyciele szkół ponadgimnazjalnych. Zwycięstwo w turnieju regionalnym gwarantowało udział w ogólnopolskim turnieju debat oksfordzkich o Puchar Prezesa Instytutu Pamięci Narodowej. Bierny opór był skuteczną metodą sprzeciwu wobec władzy komunistycznej. Wiemy już, jak brzmi teza dzisiejszej debaty. Gdzie leżał największy problem dla uczestników?
Problem polegał przede wszystkim, może nie problem, a najtrudniejsze zadanie to zdefiniowanie pojęć. Czym w istocie był bierny opór, czym był komunizm, co w istocie spowodowało, że upadł. Czy on upadł pod ciężarem własnym, immanentnie skazany był na porażkę na przykład z przyczyn ekonomicznych, czy też było to wynikiem sprzeciwu społeczeństwa, sprzeciwu biernego, sprzeciwu czynnego, sprzeciwu z użyciem przemocy, czy też sprzeciwu, który tej przemocy się wyrzekał.
O wrażenia po debacie zapytaliśmy jej uczestników. Jaki był temat dzisiejszej debaty?
Teza dzisiejszej debaty brzmiała: bierny opór był skuteczną metodą walki z władzą komunistyczną.
Po której stronie znalazł się wasz zespół?
My wylosowaliśmy stronę propozycji.
A co stanowiło największą trudność w tej debacie?
Ustalenie spójnej linii argumentacyjnej, tak żeby wszystkie cztery osoby z naszej drużyny mówiły, żeby nasze wypowiedzi były spójne, żebyśmy mówili to samo i żeby to się zgadzało i żeby jury bardzo dobrze to przyjęło.
A jak przygotowywaliście się do dzisiejszego dnia?
To była typowa burza mózgów. Po prostu siadaliśmy sobie gdzieś w kawiarni, czy w domach kolegów, czy, czy u mnie i dyskutowaliśmy na temat tej tezy. Z tego najpierw wyciągaliśmy jakieś takie luźne, luźne wnioski, potem to zapisywaliśmy, jeszcze raz przeglądaliśmy i tak dochodziliśmy do tego, jak zbudować najlepsze argumenty na tą debatę.
Jakie korzyści płyną dla uczestników z tego rodzaju debat?
Korzyści są ogromne. To jest bardzo ciekawe doświadczenie, z których możemy wyciągnąć naprawdę bardzo dużo wniosków i możemy się wiele nauczyć. No nie ukrywajmy, że możliwość dobrego wypowiadania się i możliwość dobrej, dobrej sprzedaży samego siebie jest w tym momencie jedną z najważniejszych wartości, jakie możemy mieć w dwudziestym pierwszym wieku. Także wydaje, wydaje mi się, że jest to ogromne doświadczenie, z którego możemy wyciągnąć naprawdę bardzo dużo, bardzo, bardzo dużą lekcję i możemy się wiele z tego nauczyć.
Turniej jest inicjatywą edukacyjną. Ma na celu zarówno szerzenie wiedzy na temat ważnych wydarzeń w historii Polski dwudziestego wieku, jak również zainteresowanie uczniów tematyką historyczną i zachęcenie do samodzielnych poszukiwań w tym zakresie.